Trudno było, łatwo?
Średnio. Znaczy, no było nawet łatwe.
A co było najłatwiejsze?
Noty ABC z tekstem.
A o czym był tekst?
No o pieniądzach ogółem cały test był i teksty też o pieniądzach opowiadały.
Ale jak poszło?
No dobrze.
A byłyście przygotowane, czy tak raczej z zalotu?
W szkole nas też przygotowywali. Ale to tylko próbne, najgorzej będzie przy tych w kwietniu.
Normalne.
Test gimnazjalny, próbny test gimnazjalny jest potrzebny, ponieważ młodzież się obywa z procedurami egzaminu. Wiedzą, że nie mogą się spóźnić, wiedzą, jakie przybory mają przynieść, czyli na egzamin docelowy po prostu są przygotowani już w pełni.